Cześć, siemano, witajcie na moim kanale. Znowu mnie tu kawał czasu nie było. Wiem, wiem, miał być film z rozkręcania iPhone'a 6s. Ale nie ma. I na razie nie będzie. Zamiast tego wczoraj, w dniu wczorajszym, wczorajszego wieczoru o godzinie 19, chyba 10, wyszła oficjalnie macOS Catalina. Wyszedł system macOS Catalina, a to oznacza, że czas odświeżyć pewien materiał. Pewien materiał, który swego czasu robiłem jeszcze dosyć amatorsko, tym razem troszkę się to zmieni, ponieważ dzisiaj zobaczymy zarówno robienie pendrive'a bootowalnego z systemem Catalina, jak i samą instalację, wszystko w jednym filmie, żeby nie przeciągać tego na dwa filmy, bo będzie to trochę za długo i powiecie, że robię dwa filmy, bo to jest taki skok na wyświetlenie. No nie. Zatem zaczynajmy. Generalnie to na sam początek fajnie, jakbyście mieli komputer i pendrive'a. No i internet też się przyda. No, resztą to już sobie poradzimy. Gdy już odpalimy komputer i mamy dostęp do internetu, to wchodzimy sobie do App Store'a. Tam w wyszukiwarce wpisujemy macOS Catalina i klikamy pobierz. Powinno odpalić nam się okno uaktualnienia i zacząć pobierać system. W tym momencie pozostaje nam tylko czekać, aż całość dojdzie do końca i system się nam pobierze na komputer. Po zakończonym pobieraniu pokaże nam się okno instalacyjne. Możemy je na spokojnie zamknąć, ponieważ nie będzie nam potrzebne. W następnym kroku bierzemy naszego pendrive'a i podpinamy go pod komputer. Później odpalamy narzędzia dyskowe. W narzędziach dyskowych wybieramy naszego pendrive'a, zmieniamy mu nazwę na przykład na USB i formatujemy go w formacie macOS Extended kronikowany z mapą partycji GUID. Następnie klikamy wymaż. Teraz musimy otworzyć terminal, a następnie znaleźć nasz plik instalacyjny. Powinien się on znajdować wśród aplikacji zainstalowanych na naszym komputerze. Klikamy prawym przyciskiem myszy na instalatorze i następnie pokaż zawartość pakietu. Później wchodzimy w Contents Resources i szukamy pliku Create Install Media. Następnie wracamy do terminala i wpisujemy sudo oraz przeciągamy Create Install Media do terminala. Musi się podświetlić tak jak w tym momencie. Następnie wpisujemy myślnik, myślnik volume, spacja i przeciągamy naszego pendrive'a do okna terminala. O, właśnie w ten sposób. Gdy już to zrobimy, musimy wpisać ponownie myślnik, myślnik application path. Znowu dajemy spację, wracamy do Findera i do folderu aplikacji i przeciągamy instalację macOS Catalina do terminala. Całość musi wyglądać mniej więcej w ten sposób. Dalej musimy kliknąć Enter, wpisać hasło, ono się nam tutaj nie podświetli. Dalej, jeżeli chcemy przejść dalej, to klikamy Y i wciskamy Enter. I w tym momencie już robi nam się bootowalny pendrive, którego za chwilę będziemy używali do instalacji. Teraz zostało nam już tylko sprawdzić, czy wszystko się zgadza i czy na pendrive'ie również pojawi nam się plik instalacja macOS Catalina. Jeżeli wszystko się zgadza, tak jak u mnie, to możemy ponownie uruchomić komputer. Teraz uruchamiamy ponownie komputer, cały czas trzymając przycisk Alt, do momentu aż pojawią nam się dwa dyski. Jeden to nasz główny dysk, na którym mamy aktualnie zainstalowany system, oraz drugi, którym jest nasz pendrive. Wybieramy oczywiście pendrive'a oraz klikamy Enter. Teraz czekamy, aż się wszystko załaduje. Gdy już odpali nam się instalator, wchodzimy w narzędzia dyskowe.
Rozszerzamy sobie listę dysków. Wybieramy nasz dysk Apple SSD oraz klikamy Wymaż. Zmieniamy nazwę dysku na przykład ja ustawiam standardową Macintosh HD. Format wybieram APFS. Jest to domyślny format systemu macOS od poprzedniej wersji macOS Mojave i tutaj również jest on domyślny, czyli wybierzemy APFS oraz musi być to mapa partycji GUID. Jeżeli wybierzemy jakąś inną mapę partycji, czyli na przykład mapa partycji Apple, to od razu nam format APFS zmieni się na format macOS Extended kronikowany. Nas jednak interesuje tylko i wyłącznie APFS, więc również taki ustawiamy i klikamy Wymaż. W momencie, gdy dysk nam się wymaże, czyli sformatuje, możemy zamknąć okno narzędzi dyskowych i przejść do instalacji macOS. Klikamy dalej. Ponownie klikamy dalej. Akceptujemy warunki licencji. Wybieramy nasz dysk Macintosh HD oraz klikamy Instaluj. Teraz czekamy, aż system zainstaluje się nam na dysku. Po przejściu tego paska początkowego z okna macOS Catalina, dalej nasz laptop będzie lub komputer stacjonarny będzie nam się mniej więcej 2-3 razy restartował. Po udanej instalacji wszystko będzie wyglądać tak, jakbyśmy dopiero co kupili naszego laptopa i zrobili na nim pierwsze uruchomienie. Teraz po zakończonej instalacji zostało nam już tylko przeprowadzenie całej konfiguracji początkowej oraz napawanie swoich oczu pięknym designem nowego systemu macOS Catalina.